Cześć, siemanko, z tej strony Czarek. E, witam Was na kolejnym gospodarstwie. E, e, teraz przedstawiam gospodarstwo. Ogólnie mamy e, takie same traktory, tak jak na tamtym, tylko że tutaj e, akurat jest sąsiad kombajnista. Pożyczam od niego kombajn i ja jeżdżę ogólnie. I jeszcze jak sąsiad ma e, tego... Mm, e, New Hollanda z klasą, z, z klasem z Prawa Klas i New Holland. Tutaj też moje pole. To będziemy dzisiaj kosić ogólnie. Teraz wam przedstawię gospodarstwo. Tutaj mamy taki fajny, mniejszy domek. Taki. Tutaj jeszcze mamy balkonik, zajście. Tam znowu balkonik. Będziemy musieli obciąć to drzewo w którymś odcinku. Ym, tutaj mamy, jak widać, kosiareczkę. Wystawiłem ją, bo tutaj kosiłem. Karchera, od razu pieseł, <laughs> który przenika przez wszystkie yy, traktory, wszystkie maszyny ogólnie. Zgrabiareczka z zetorkiem yy, pięć dwa jeden jeden. Yy, Bela, tutaj mam pies, znowu tam weszłeś. Yy, tutaj mam taki stryszek na belki małe, ale na razie go nie używam. Tutaj e, krówki właśnie, jakbyście zauważyli. Tutaj, o, właśnie zapomniałem, tutaj, tutaj mam, tutaj teraz samochód mam, tam dalej stoi. Możecie się śmiać z samochodu, bo dosyć taki skromny jest, ale fajny. E, tutaj mamy kopaczkę do ziemniaków, tak jak w tamt, na tamtym gospodarstwie. Wpadajcie na stare odcinki, jeśli nie byliście. E, tutaj tam sadzarka, kultywator. Um, <laughs> tu jeszcze e, kurki. Ogólnie kur mam, już pokazuję, jednego koguta i pięć kur. Czyli ogólnie sześć. Szóstka z, szóstka z piątką, no to wiadomo, nie jestem głupi. jedenaście, jedenaście ogólnie zwierząt mam. Będziemy musieli dzisiaj jeszcze krowom zaraz dać trawę trochę. Nie, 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 nie dziwcie się, ale że będziemy wiadrami dawać trawę, ale po prostu po pierwsze łopata jest bo jeszcze po oborniku, a tego, a i nic, i niczym innym się tutaj nie da wjechać, nie da wjechać. A mam skoszoną trawę, o, tutaj, jak tutaj kosiłem. I tego. Ma, kupiliśmy bel, kupiłem belę do kiszonki, o to tam stoją, zaraz powiem wszystko. Nawóz, yy, ten, rozrzucać yy, nawozu, yy, ten, tu, siewnik do nawozów. Yy, tutaj ma, mamy ziarna, siewnik do zboża, rzepak, bo nie, miałem, nie mam silosu na tej mapie. Kosiareczka, si, yy, S I P, Yy, Zetorek drugi z turem. Tutaj pszeniczki trochę dla kur. Dzisiaj go będziemy kosić, albo więc zmieniam pszenicę. Wykosiłem lasek tutaj ym, przed tym odcinkiem dzisiejszym. Tutaj y, mamy przyczepę jedną, drugą. Tutaj już drzewo trochę załadowałem, bo sprzedałem. O, i to jest ten fajny, skromniutki samochodzik, dla mnie bardzo się podoba, jest fajny, trochę powiem, że na, nawet dla niektórych może bardzo śmieszny, dla mnie trochę śmieszny. Volkswagen Kombi, jak dobrze pamiętam. Mamy drzewo spakowane, tutaj mamy, o właśnie, tutaj mamy te, tutaj ma, opowiem, bo tutaj taki belek od kiszonki będziemy kupywać, na razie ciągle będziemy kupywać ze sklepu, więc będę przywoził je pomiędzy odcinkami, albo na jednym odcinku może kiedyś przywiozę. Tutaj kiszonkę mamy. No i ogólnie tak wygląda moje gospodarstwo. Do sąsiada już przed odcinkiem dzwoniłem. Dogadaliśmy się, że ja za przed odcinkiem godzinę mówiłem, czyli jakoś teraz będę odbierał tego kombajna, no to wezmę tego kombajna, no i będę kusił tutaj zboża. Małe to jest dosyć pole. Bo zajrzę się. No wylecie. Tu jest takie pole ogólnie. Pszenica nawiezienie pięćdziesiąt procent, bo nie zdążyłem. A nie, zdążyłem w sumie. No ja nawoziłem. Dobra, otwieramy bramkę. Lecimy tutaj z, z grawereczka się przyda, więc tego zatorka nie, nie, nie bierzemy. Albo na razie pojedziemy tego, pojedziemy naszym kombikiem, yy, Volkswagenem, pojedziemy sobie, sprzedamy tak szybko, ma, tak mało dosyć tego drzewa, bo tutaj były te mniejsze odcinki drzewa. Jedziemy. Sobie pojedziemy tędy. Ogólnie ja parę map znam na pamięć, więc nie muszę nawet mieć tej... O Jezu, po co ja mam tutaj yy, tą mini mapki, nie muszę mieć ani mapy. Yy, po co ja mam włączone okno pomocy? Bo ja wcześniej powiem wam, że kupiłem yy, maszynę do rozdrabniania zamiast yy, sikierą, to żeby rozdrabniać ją na pół drzewa, na kostki drzewa, yy, te, yy, no, drzewo po prostu, żeby rozdrabniać, na, rozwalać na, po, na połówki. Ale coś nie tego, nie mogę, zaraz wam pokażę, czy, tylko dojadę tam. Wrócę i wam pokażę w sklepie, jak to wygląda. To po, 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 proszę was, powiedzcie mi w komentarzach, napiszcie, którym przyciskiem y, Jak się stoi, yy, bo kupiłem to, yy, włożyłem drzew, kawałek drzewa i tego, i stałem i yy, nie mogłem coś yy, tego, tak jakby, żeby rozwalić na pół, to nie mogłem po prostu tak wziąć tego. Tutaj odgłosy już słyszymy. Pracują już osoby. Nie mogłem po prostu tego, tak jak mówiłem, wziąć, przeciąć. Więc pomóżcie, którym guzikiem mam e, to wcisnąć, żeby to otworzyć. Coś tam czasem krzyczy, ale to nic. Niech tam sobie prasują. No ja przejadę przez trawy, dobra. No ta brama tylko jest otwarta. Oj, oj ty panie, ale mi wyjechał. Gościu. Mm, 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 mm. Idziemy, będziemy kosić zaraz. Dojdziemy na gospodarstwo, wam pokażę, jak wygląda ten sprzęt, ta maszyna. Stanąłem na niej, obok niej stanąłem na niej i nie, nie mogłem, włączyłem to okno pomocy dlatego, bo nie mogłem właśnie tego roz, rozdziałać to drzewo na pół. O, nie mogłem tego rozdziałać. Nie wiem, którym to przyciskiem się robi, jest na klawiaturze. Nie wiem, którym przyciskiem, więc pomóżcie mi, bo naprawdę to, to jest ciężkie. Dlatego zostawiłem tam drzewa jeszcze sobie yy, tego rosną. O, te takie duże. Ym, powiedzcie mi, czy to można ym, każde drzewo też? Którym, klawi- którym klawiszem naj, najlepiej mi powiedzcie, bo, bo, bo on będzie najszybciej. Idziemy do tego, do zetorka. No, dobra. Dobra, to ja przyczepię sobie. Um, kurde. Nie wiem w sumie, czy przyczepa jest potrzebna. Ale w sumie jest, bo tutaj nie wiadę tak szybko. Pszeniczka to jest, czyli um, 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 muszę tutaj wszystko sobie obliczyć, czy co jest jeśli pszenica. Dobra, ta pszenica będzie szła na tego, dla kur, na, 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 na y, dla kom, to będzie niby lato, wiosna, czy tam jesień, ale ja będę udawała, że to taka zima, jesień, żeby, żeby po prostu tego, żeby poczekać, żeby to zostawić sobie na taką zimę, ala zimę. Więc no, poczekamy sobie, o tutaj staniemy sobie za torkiem, zaraz pójdę po kombajna, tylko dam trochę trawki tam krówką, bo coś ym, coś tam się dzieje. Wolę dać, żeby później mi nie musiały. Idę szybko, kurde. Speedem. Speedrun.
Tam już mają tysiąc, ale to jest ciężkie tak po dwieście litrów tak chodzić i to jest naprawdę po dwieście litrów. O, i tak musimy no, obrócić to do końca, do końca się nie da, bo czasami tam coś się ścina. I znowu musimy iść po to. Mogłem tutaj sobie tutaj przed oborą wysypać, ale to następ-, przy następnym koszeniu sobie wysypię. W sumie mogę tutaj położyć sobie jeszcze. Tutaj to mało będzie. Dobra, ale mam pokoszoną na polu trawę, więc no. E, dzisiaj jeszcze może będziemy zgrabiać. Chyba będziemy zgrabiać. O, właśnie tak się czasami zacina. I to jest, powiem brzydko, do dupy. Bo powinno od razu iść, jak kółko biorę, jak okręg ten biorę, to powinno od razu iść. Pusta? Dobra, pusta. Ym, ile oni mają już? Mało bardzo. Ym, czterysta, no to damy jeszcze tutaj, o, wszystko stąd weźmiemy i, i, i idziemy. No dobra, akurat wszystko. Syczko. Jak to mówią? Syczko, ziół. Łocie, panie, znowu się wysypało. Kojsyn, Kajsyn, Kajsyn. Mnie ciekawi to, jak ja te, jeśli T M E tu się sypuje, gdzie teraz mam wiadro postawione, to jak ja będę, jak kupię sobie ten paszowóz, to jak, kurde, jak ja będę tu wjeżdżał tym paszowozem. Chyba że będę wysypywał i do, do tego, do wiadra, ale to też nie za bardzo, no bo kurde, piętnaście tysięcy litrów, kiszon, kiszon, bel kiszonki wchodzi piętnaście tysięcy litrów, ale też belę trawy można. Od razu tutaj wleciały, no bo na przykład o, tutaj zobaczcie, że tutaj na przykład weszła mi bela słom-, słomy i nie muszę już tutaj dokładać, tylko w razie czego to drugą belę postawię i będzie na parę dni. Co jeszcze trochę zostały jakieś resztki, ale to kajs, kojsty. Dobra, lecimy do sąsiada. Sąsiad tam, tak jak mówiłem, po, po, pożyczy nam. Pożyczył już w sumie. Tutaj jeszcze muszę doprasować, jak będę. Dzisiaj może jeszcze będę prasował, tylko nie opiszę tego w, w, w tytule, tak jakby. Och, klasisko. Kłaniam się nisko jak klasisko. O, tutaj będzie, tu jest zawsze, a problem. Tu zawadza zawsze. A, soi ja jeszcze, o cię panie, ja jeszcze soję mam. Jeszcze soję mam w tym zbiorniku. Oj, ty panie, teraz będzie ciężko wyjechać. O, jedź ty panie, jedź tym zielonkawym.
Dobra, pojedziemy sobie. Dobrze, z tej rury, z tej strony mam rurę. Sobie postawimy ten, postawimy sobie. Dobra, to wjedziemy w tamtą uliczkę i tam wysypiemy się. Rozstawimy, wysypiemy i, i gites. Gitara będzie. O, o, o dobra. O, tutaj skoszone u sąsiada, jak widać. Staniemy sobie tutaj. Tam każdy sąsiad pozwoli. Nie ma takiego tutaj we wsi, który by nie pozwolił. Ale przyje-, chyba że przyjedzie, żeby kultywatorować, no to przyjedziemy sobie. Odstawimy <clears throat> ten wózek. O, dobra. Aj, to się tak bierze dziwnie, dobra. Dobra, jedziemy. Teraz musimy przyjechać tym. Mm, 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 jak krasiłem. O Jezu, po co ja tak wchodzę? Mogę przecież... No będzie bardziej realistycznie, jak będę wchodził pojazdów, żeby tak biegł i wchodził sobie do nich, więc tak będę robił. No i dobra, może tą pszeniczkę. No i dwa razy będę. Tą soję to sobie od razu sprzedam chyba. No i chyba tak. Tak, coś tak myślę. Ale muszę tą, kurde... Muszę znowu... A, to dobra, to u sąsiada zostawię w zbiorniku pszenicę, bo i tak nie będę już miał co kosić. Ym, to sąsiad weźmie sobie tego z pszenicą jeszcze, bo sąsiad też nie ma co kosić. I tego. I w tym odcinku jeszcze sobie poprasujemy. To dobra, to sobie poprasujemy i chyba koniec. Chociaż nie wiem, tam zobaczy się, zobaczy się. Nie ma co ukrywać, nie ma co żałować. Zobaczy się. O Jezu, skosiłem mocno. Mm, dobra, lecimy. Aj, zaczepiliśmy mozatora. Jezu, jak ja jeżdżę. Jak po pijaku. Kombajnami z szerokimi headerami nie umiem za bardzo kierować, ale ja zwykłymi headerami krótkimi. Jak bizon na przykład. Jezu, co ja robię? Nie na tą. Nie na, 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 na sieczkę. O, dużo lepiej. Tak? Dobra, leci. Z tym koksem. No, wyjdziemy, zobaczymy, czy wszystko tam dobrze z tyłu. O! U, ładnie sypnie. I tym, i za słomą. Ile? Hmm. Zobaczymy, jak przejdziemy tam do końca. Albo to tak. Um... Dobra, do końca i będę w tamtą stronę jechał.
Uuu, ładnie sypie. Kurde, dobrze, że nawiozłem to. O cię, panie. Sypie. O, ale się kurzy. Nic prawie nie widzę. Uwaga, halo. Nic nie widzę. Zająca zaraz przekosimy jakiegoś albo jelenia siedzącego, bo kurde, taki, kur, taki kurz, że nic nie widać tu prawie. Oj, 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 oj. To ale zakręciłem tak mocno. O, dobra. Jawa, ule ładnie sypie. Kurde. A tego będzie chyba. Chyba tego będzie sporo. Dobra, zobaczysz to. Nie będę, nie będę mówił. Znaczy będę mówił, bo nakraczę i będzie dobrze. Dobrze nakraczę. Jeszcze tak nigdy nie słyszałem. Żeby się dobrze krakało. Krakało, jeśli ktoś nie wie, no to jest, że e, mówi się na przykład, że się zepsuje kombajn, no i nakraka, i mu ktoś na przykład ci odpowie, że a nie kracz, nie kracz, bo się, no. Nie kracz po prostu, że o to chodzi, żeby nie krakać, czyli nie mówić tak, bo się tak stanie. Ale to tak się mówi, takie przysłowie, tak jakby to jest. Jeśli ktoś mi zwrócił uwagę, no to niech mi ktoś zwrócił uwagę, że no po prostu, że to jest, może źle wytłumaczyłem. Ale jak tam chcecie, tłumaczcie. Ja tu mam złoże do koszenia. Proszę mi nie przeszkadzać. Kurde. Postawili sobie chałupy z słomy i będą teraz tutaj mi krzynolić kombajn. Urwę jeszcze ten. Urwę jeszcze od kom to, to od kombajna i będzie tragedia sąsiad. No ja skarżę, że zepsułem. Ale sąsiad nie jest taki zły. Fajny chłop. Dobra, idziemy tutaj sobie. Ule ładnie sypie. O ja cię krędolę. Jo, ale, jo, ale tu będzie. Chyba pełny zbiornik pozbieramy. Ja myślałem, że tu będzie trzy cztery tony. Albo nawet dwie może. A tu jest aż już, kurde, jest tyle, że to łeb rozwala. Naprawdę. Wiem, może ci mnie nie koszę, ale ja swoim sposobem, wy swoim sposobem kosicie. Jak chcecie. Jak chcecie, ja was tam nie zmuszam nic.
Ja ale sypię. Naprawdę. pięćdziesiąt procent nawożenia, a tam gdzie było, tam gdzie co, to soję wysypywałem, to od tego. To czekaj, to muszę sobie przypomnieć, czy tam ta soja, to przypadkiem... Jezu, ta soja... To ta soja nawet nie miała zbiornika jednak, tego, nie, ta soja to przecież miała dwa coś. Nawet mogę wejść zaraz do, do Zetora i sprawdzić. Dwa, co, dwa coś i mniejsze pole od tego. To dużo mniejsze nawet, bym powiedział. Kurde, to jest naprawdę jakaś masakra. A tutaj, tam było sto procent nawożenia, a tutaj, czy tam pięćdziesiąt, a tutaj było, jest pięćdziesiąt, kurde, aż dużo więcej. Aż dziwi mnie to. Ojeju. To tam jeszcze zostały nam dwa, dwie, dwa te pasy do sprasowania. Mhm, czyli tu będzie całe pole. To dosyć sporo będzie. To dobrze, że dobrze, że będzie dobrze, dużo, a nie mało. Bo jak mi najczęściej wychodzi. Ale nawet ile słomy jest tu. To naprawdę tego nikt się nie spodziewał. Albo coś nie względem tego gościa, który to powiedział, ale po prostu słyszałem, że tak mówią. Tego nikt się nie spodziewał. Może to bardzo dziwnie powiedziałem. Zabrzmiało, że aż niektórzy może się śmieją. Ale... Yy, tak powiem wam. Yy, mam inny głos yy, w mikrofonie niż na, niż na żywo. Bo to jest nawet dziwne. Bo naprawdę mam taki głos, że śmichota. Totalna. Tu w mikrofonie, a co dopiero na prawdziwo. Na prawdziwo mam dużo inny, inny niż tego. Niż tak jak mówię, że niż tutaj. Oj, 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 oj.
Jakby coś składam, żeby nasieczkę, bo po prostu składam, żeby było nasieczkę, bo tutaj kawałek to tak tego do prasowania tak dziwnie trochę. Ciekawi mnie to, czy, ym, czy jeśli masz nasieczkę, to czy ciekawe, czy wychodzi ci więcej zboża, a jeśli masz y, na tą, na, ym, na słomę, to wychodzi ci mniej zboża. Ciekawe, czy, czy tego, czy to, czy to, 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 to jest ta, takie, jak teraz mówię, czy to nie jest takie. Chyba to nie jest. To, to by było aż naprawdę takie dziwne, że to szok. O, tu się samo stawia, więc nie muszę ustawiać go. Automatyczny. Od razu do modu. No, piękny modzik. A jeśli, jeśli będzie mi rosło zboże, a nie będę miał pszenicy, no to wtedy sobie przyjadę tutaj do sąsiada. Od, rozłożę rurę, no i sypać, kurde, na przyczepę. Jak rzepaku miałem osiemset coś litrów, to <laughs> wziąłem wiadro i pod tego. Wziąłem wiadro i pod, <laughs> pod rurę, na z, z rury na wiadro sypałem. To było <laughs> głupie, ale naprawdę. Nie chciałem brać przyczepy, żeby osiemset coś tam litrów, po co mam brać przyczepę, jeśli to by było osiemset, osiemset coś litrów, więc tak było <laughs> lepiej, ale to jest naprawdę śmieszne dla mnie. Ale trochę się umęczyłem. Trochę. Oj, nie aż takie łatwe było. Znaczy łatwe, łatwe było, ale nie wiem, jak to powiedzieć szczerze. Przypilnął ktoś mnie? Nie zawadziłem. No, wiedziałem, to zawsze zaczepi coś. Przestań trąbić, kurde, jak na weselu. No, dawaj, gadaj ci zaraz. E, pry, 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 stój, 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 e, pry. Poczekaj. W samochodzie. Porąbany. Ja się zablokowałem, nie widzisz? Jakbyś chciał zauważyć, że się zablokowałem. Tego nikt się nie spodziewał. <laughs> Zablokowałem go przez to, że mnie trąbił. No dobra, to ja sobie postawiłem sąsiad. Sąsiad tu, o dobra, tutaj niech stoi tam. A, niech stoi. O, niech ma. Tylko koguty mu włączę, ale tego akumulator mi się nie zużył. E, może teraz na początku sobie weźmiemy tego i po... A, to na gospodarstwo. Będzie akurat w przyczepie, tam gdzie droższe zboże, to będę woził. To od razu będę miał na przyczepie swoje już.
Czekajcie chwilę, bo coś mi się stało. Miałem pioseneczkę tam. Dobra, jedziemy prasować. Um, nie wiem, czy zdążę pozbierać belę, ale to tam po odcinku sobie pozbieram ja już sam. O, dobra. Więc tutaj prasujemy i na łeb. Dobra, wchodzimy sobie do, do Smurfa. Ja nazywam Smurfy, no bo niebieskie jak Smurfy. Jeśli ktoś nie zna tej... Um... O, już jestem, miałem chwilę przerwy. Miałem chwilkę przerwy, musiałem na chwilę przerwać. Um, no więc jedziemy na pole. O Jezu, tutaj jeszcze miałem sprasować. Um, jedziemy tutaj, o. Sprasujemy i dalej jedziemy. Tu jeszcze mam dwie bele. Chciałem sobie ogólnie, żeby dać krowom, bo tam potrzebowały. Za mocno skręcam, powinienem to zrobić prasą. Szkoda, że nie mam jakiejś montaży, tak realnie się gra, że wszystko na przykład, nie wiem, otwiera się tutaj, zamyka się to siedzenie, otwiera się maska. Szkoda, znaczy jest taki, tylko że ja nie mam. Więc jak widziałem u youtuberów, no to jest bardzo, dla mnie bardzo fajne. Um, nawet jakiś, sorry, przepraszam, że tak powiem, ale mali youtuberzy tak mają, więc... O Jezu, nie wjechałem w ten porządek. Mm, więc, więc no. Albo jednak ja sobie poprasuję, albo na innym odcinku, bo już tak zeszło pół godziny, bo ja tak będę robił sobie film pół godziny, a jeśli ktoś tam mnie jakieś większe, nie wiem, to już jakąś większą rzecz, no to będę dłuższy robił film. Ja teraz jakoś postaram się trzydzieści minut, więc już żegnam powoli. Zrobimy tutaj do końca i mało.
<laughs> O kurwa. Zgasimy sobie jak na Holanda. Więc żegnam was w... do następnego odcinka i nara.